No i tą metodą dotarli żeśmy do samego końca jaskini z Dareckim i już wam pokazuję, jak to mniej więcej wygląda. Oto on, no świecę mu trochę po oczach. Popatrzcie na te belki, jakiś pręt. No i widać, że z góry też no mocno się osypało. No witam wszystkich serdecznie z Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Będzie dzisiaj jaskiniowo. A jaka jaskinia? Przy otworze wszystko opowie. Otwór jaskini przed nami to ten, którego już tu widać. A jest to jaskinia w Diablej Górze w okolicach Bukowna. Najdłuższa triasowa jaskinia w tym terenie. Liczy około 100 parę metrów długości. No na wypadzie nie jestem dziś sam, jestem z Dareckim. Darecki atakuje jako pierwszy. To sporo mamy tutaj liści przed sobą. Widać, że dawno nikogo tu nie było. No sezon jaskiniowy, można powiedzieć, otwarty. Od dzisiaj legalnie można chodzić po jaskiniach, gdyż skończyła się hibernacja nietoperzy. No to pomału ruszamy. No jesteśmy już w jaskini, jak widać. Darecki atakuje pierwszy taki ciasny przełaz, a za przełazem zrobi nam się szeroko. Otwór wlotowy zostawili żeśmy tam w tyle. No to ruszamy i się czołgamy.
Daj światło gdzieś na bok, leciutko, albo wyłącz tą mocną latarkę.
O, robimy fotę. Mamy światło na bok.
Czekaj, jeszcze zrobię inaczej. Muszę przestawić.
W jaskini wilgotność 90%. Dobra, fotka padła. Ja wychodzę z przełazu. No pierwsza mała studzienka znajduje się tutaj przed nami. Nie wiem, czy to dobrze widać, czy to oświetlenie też wyciąga to, co jest przed nami. A my kolejnym przełazem idziemy w głąb jaskini, a właściwie to się czołgamy. Zobaczcie na tą płytę tektoniczną, pod którą Darecki teraz jest, a właściwie się czołga.
Jaskinia gwałtownie opada w dół i znowu zaczynamy właśnie schodzić w dół na taki kamienny most, który jest tutaj widoczny. No most żeśmy już pokonali, minęli. Powiem wam, było, albo jest, no było tutaj zejście do najniższych partii. No, Marian Czepiel pytał mnie o to i inni, czy to jest jeszcze dostępne. No mogę powiedzieć śmiało, że niestety najniższe piętro na minus 15 już obecnie jest niedostępne, a tym samym jaskinia no niestety nie posiada już swojej 115-metrowej długości, lecz około mniej więcej setki. Kolejny przeczołg. Sorry za trzęsawki kamerą, ale niestety no inaczej nie da się filmować. Nie ma tu nadzwyczajnych sal. A to właśnie połączenie z tym najniższym piętrem. A oto świadectwo tego, że no niestety wszystko jest zagruzowane. Dobra, my idziemy dalej. Popatrzcie na te ściany. Wyglądają na takie, jakby za chwilę miały runąć. No można podczuć się tutaj jak w jaskiniach beskidzkich. Tam jest podobnie. Dlatego w takich obiektach zachowujemy szczególną ostrożność. Najlepiej nie dotykamy ścian albo delikatnie. No wiadomo dlaczego. Popatrzcie, występuje tu mleko wapienne w niedużej postaci w okolicach otworu wlotowego. Tam daleko z tyłu to mleko wapienne było no, trochę intensywniejsze. No i tą metodą dotarli żeśmy do samego końca jaskini z Dareckim i już wam pokazuję, jak to mniej więcej wygląda. Oto on, no świecę mu trochę po oczach. Popatrzcie na te belki, jakiś pręt. No i widać, że z góry też no mocno się osypało. Kawałki mleka wapiennego. Tutaj widać ten rumosz. No tylko czeka, żeby, no nie dokończę tego słowa, żeby. My powoli za chwilę wracamy i standardowo jak zwykle podczas wychodzenia z jaskini pokręcimy też materiał. No wiadomo, wychodząc widzi się więcej niż wchodząc. No ja tak uważam, moje zdanie. No i tak wcześniej wspomniałem, wychodzimy. Wytrącają się tu minimalne, minimalne stalaktyty, ale węglanu wapnia jest tutaj tak mało, że nie ma szans, żeby urosły jakieś takie ponad stan. Tutaj bloki skalne poklinowane jeden o drugi. My pakujemy się w tą dziurę i ciśniemy do przodu.
Wspomniane dolne partie, które obecnie zasypane.
A patrzałeś tam na dół?
Tak, patrzałem, nie ma szans, żeby tam przez cokolwiek się przebić. Najszerszy z korytarzy, który jest w całej jaskini, ale chodzi o szerokość, nie wysokość, znajduje się właśnie tam u samej góry, w drodze powrotnej, a największy, najobszerniejszy, no to była praktycznie prawie że ta salka przy wyjściu z tego obiektu. Dobra, ja drapę się teraz tędy do góry, no to ruszamy. Kolejne ze stalaktytów, nie wiem, może je prześwietlam w tej jaskini, tak jak powiedziałem. No nie ma ich tu za wiele, nie są za wielkie. No, myślę, że wiecie, o co chodzi. Dobra, a ja czołgam się tutaj, Darecki ciut za mną i targamy do przodu. Testuję dzisiaj nowy kombinezon. Nie jest to żadna reklama. Pokażę wam go po wyjściu z jaskini. Co zakupiłem. Warto było. Naprawdę konkret. Jeszcze raz, sorry za czepanie ręką. Ręką oczywiście trzymam kamerę. Wychodzę z przeczołgu. I zaraz wam pokażę, no dlaczego tak wszystko to rwie. Popatrzcie, przez coś takiego przechodzimy. Tak to mniej więcej wygląda. A poniżej, no poniżej właśnie takie zapadlisko opadające w dół. No dobra, a my już w okolicach tej ławy, tego przeczołgu, który tutaj się znajduje. Już widać światło otworu wlotowego. Niebawem będziemy na powierzchni. Jeszcze tylko taki sobie przeczołg. No ja już powoli wychodzę z niego. Jestem praktycznie w pierwszej salce, zaraz przy otworze wejściowym. Już wam to pewnie pokazywałem. A teraz popatrzcie, za chwilę tą samą trasą pójdzie Darecki, ale zadycha. Ale no sporo tu humusu, powiem wam. Nasiena wpadywało tu wszelkiego typu dużo liści. No Darecki sobie trochę pomaga. Ja przeczołgałem się po tej miękkiej poduszce. No i tak to mniej więcej wygląda.
No z tego miejsca przy otworze jaskini no, zaczyna się też szlak dydaktyczny. Popatrzcie na niego. A tu popatrzcie na hopa, który ujrzał światło dzienne. Wyszedł z ciemności. No pogoda, powiem wam, sprzyja. Mamy około plus 15 stopni ciepła. Kapitalnie jadąc w tą stronę było widać oświetlone Tatry i Beskidy. Niestety obecnie no jest jak jest. A tak wyglądają ludzie po wyjściu z jaskini. Oto ten nowy kombinezon. Dzięki temu, który mi go sprzedał. Naprawdę warto. No myślę, że co niektórzy się domyślą, o co chodzi. Jest to K i będę tego kończył. Darecki ma starszy model,
Kotarba, Kraków.
ale też konkretny. Dobra, to my idziemy dalej, poszwędamy się jeszcze trochę po okolicy. Posłuchajcie ten śpiew ptaków. Mamy wiosnę, wszystko zaczyna się zielenić. W oddali na parcelach prywatnych szczekają psy. No jesteśmy już od paru minut na powierzchni. Popatrzcie na te wapienie, które występują. Otwór wlotowy jest tam. A tam za Dareckiego plecami, gdzieś w tamtych częściach nasza jaskinia ma swój koniec. No tak trawersujemy wzgórze od drugiej strony. Namierzyliśmy, żeśmy coś takiego. Popatrzcie, widać, że ludzką ręką odkopane jakieś wejście, które kontynuuje się tam w głąb, ale no niestety niedostępne dla człowieka.
Dostępne.
A może być, że no jest to połączenie w którymś z miejsc w jaskini Diablej Górze. Jest to jeden system, a może i nie. Oczywiście mówię tu o dostępności dla człowieka. Połączyć się na pewno łączy. Darecki stwierdził, że dostępne czy niedostępne, zaraz zanurkuje tam i sprawdzi. No zobaczymy, co nam o tym powie.
Chłopie, to się...
Patrzcie, okazało się, że nie jest takie ciasne, jak nam się wydawało, a właśnie mnie, ze względu na to, że potężne, sterte liści no, gromadziły się tutaj w otworze, a wchodząc tam to wszystko siadło.
Ciężko Maćka zdjęcie wysłać miałem.
No czuć tutaj przepływ powietrza. Gdzieś tam to się kontynuuje.
Trzeba by liście wybrać.
Trzeba było po prostu wybrać te wszystkie liście i zobaczyć. Jako tako, no, coś tutaj jest.
Jest tu coś jest.
A jakie to długie, kto to eksplorował, nie wiadomo.
No i to by było na tyle. Na tyle jaskiniowo na dzisiejszy dzień. No, z Dareckim żeśmy pozwiedzali, jak żeście już pewnie widzieli. Mówiąc te słowa, już jest po premierze. No, jeżeli mój materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do archiwów na kanale, na grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. Do usłyszenia, do następnego odcinka. A jeszcze zerknijcie, jaka wiosna nastała. No i te ptaki.